Siemano widzowie, dzisiaj przetestujemy sobie najnowszy update w Rebirth Champions Ultimate, w którym zdobyłem #1 Mysteriousa, no i też dlatego zaczynam w takim, a nie innym miejscu. Ale zanim to, zachęcam do zostawienia suba na kanale, łapeczki w górę pod tym odcinkiem, no i zapraszam również na Discorda, link w opisie. No co, ja już nie przedłużam, widzowie, no i zapraszam was do oglądania. No i widzowie, znajdujemy się już tutaj na Trading Plazie i patrzcie, widzowie, co ja tutaj mam, #1 Mysterious, czyli nowa ranga peta. Daje on 600 QN, ale to nie wszystko, widzowie, bo jeszcze od razu po update'cie trafiłem też Secret Galaxy. Jest on z moim haczem i tylko są póki co dwa existy na świecie, czyli łącznie, widzowie, no powiem tak, sporo zarobiłem, sporo, sporo. A to wszystko dzięki widzowi, pozdrawiam cię serdecznie, Cytryneku, bo gdyby nie Cytryneku i jego kolega, to nie zdobyłbym #1 Mysteriousa, widzowie. Jest ich póki co też tylko dwa exist. Ja jestem jedną z osób posiadających tego właśnie Mysteriousa, widzowie. A tutaj macie właśnie, widzowie, jak wytradowałem się z widzem. No i widzowie, ja jestem tutaj w tradzie z Bogusiem XDXD, który ma Mysteriousa #1. Tak jest, jest to #1 i kupuję go za 5 110%. Mam nadzieję, że będzie git. I dobra, akceptujemy, pozdrawiam ciebie jeszcze raz serdecznie, Boguś XDXD, i kupujemy #1, widzę Mysteriousa, mamy to. #1 Mysterious, jeszcze tutaj mnie prosił Boguś o dodanie do znajomych, oczywiście dodaję. Dobra widzowie, dodałem tutaj do znajomych, ale my mamy właśnie tutaj Mysteriousa, jeszcze z tym 400 QN #2, no jest to coś, widzę, przepotężnego. No i widzowie, w taki oto sposób mam właśnie za 5 110% takiego oto Mysteriousa. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie ciebie, Cytryneku, no bo gdyby nie ty, no to nie miałbym właśnie tego Mysteriousa. Zobaczę, za ile uda mi się go tutaj selnąć. Póki co najlepsze oferty to wynosiły tam 12 koła, a za tego Galaxy Secreta wynosiły 6 koła, a więc zobaczymy, za ile końcowo uda się właśnie sprzedać te dwa pety. Ale widzowie, to dzisiaj sobie omówimy właśnie ten devblog, no update po prostu, omówimy sobie cały update, ale do tego potrzebuję drugie konto, bo na tym koncie będę póki co tutaj stał AFK, żeby mi się te pety obydwa selnęły. No i ja już jestem, widzowie, na drugim koncie i właśnie, widzowie, co zostało dodane. Wchodzimy sobie w devblog i mamy nowy świat Ashwind Realm, nawet nie wiem, jak to nazwać. Wraz z nim zostało dodane nowe jajko, 7 nowych petów, widzowie, i właśnie Mysterious Pet, którego ja posiadam i jest to #1, widzowie. Tak jest, #1, ja dalej w to nie wierzę, widzę, że mam #1. No ale co, ja nie narzekam, że mam #1. Dalej mamy nowe achievementy, nie jestem do końca przekonany, jakie to są nowe achievementy. A, już wiem, jest to właśnie Hatch 1 Mysterious Pet. No i mamy tutaj dość ciekawe nagrody, ale obstawiam, że to nie jest koniec tego achievementu, a więc tutaj jest jeszcze kilka rzeczy do odkrycia. Przechodzimy też sobie dalej, mamy dwie nowe aury i Jedną chyba widziałem na Trading Plazie, widzowie. Tutaj gdzieś widziałem tą aurę, no bo niestety nie mamy pokazanej, ale była tak jakby w takim stylu, no nie wiem nawet, jak to nazwać, może to będzie na Powerful Studio. No niestety, widzowie, aury nie ma na stronce z value, ale pewnie za niedługo zostanie dodana, no ale póki co wiemy tylko, że zostały dodane dwie najnowsze i jeszcze lepsze aury. Ja póki co widzę, mam tą Chaos Aurę z Pet Equipem, a więc póki co nie będę je tutaj podmieniał. Ale my, widzę, przejdźmy sobie do dalszej części devbloga. A dalej, widzowie, mamy nowy sezon. Jest to już sezon szósty. Tak jest, widzowie, mamy tutaj nowy sezon, a wraz z nim kilka ciekawych rzeczy, widzowie. Na głównym koncie już mam tutaj pasa wykupionego, też wam polecam, widzowie, właśnie sobie wykupić takiego pasa. No ale przejdźmy sobie tutaj do devbloga. Mamy sezonowe jajko, tak jak co sezon, mamy jajko z szansą na Suprema właśnie. Daje on 125% z tego, co wiem, tak jak co sezon, a jajko, no takie czarownicze jajko, czarownicze. Dalej mamy 5 nowych petów z właśnie tych ekskluzyw jajek, no tych sezonowych jajek, o tak, no sezonowych jajek. Kolejną rzeczą jest sezon leaderboard i on się chyba znajduje na pierwszej mapie, widzę, czekajcie, przeteleportuję się tam. Tak jest, widzowie, znajduje się on na pierwszej mapie i mamy dwie topki, mamy Season Rebirth i mamy Season Clan Rebirth. No i tutaj jak zawsze mamy pety do zdobycia, zaczynają się od top 25, 110%, no i potem dalej rośnie tam Golden, potem chyba Toxic, jest normal, jest, czekajcie, widzowie, tutaj będzie Golden, tam była Shiny, potem mamy Golden Shiny, potem mamy Toxic Shiny i chyba na samym końcu mamy Galaxy Shiny, a więc no jest tutaj, widzowie, po co tryhardować i też dlatego ten Mysterious i ten Galaxy Secret jest teraz tyle warty, no bo właśnie zaczął się nowy sezon szósty. Z tej topki mamy 400% dla top 1 osoby, no ale to już jest, widzowie, no ciężkie, ciężkie do zdobycia, trzeba tutaj stać AFK 2, 4 na 7, no i mieć też full team Mysteriusów i to nie takich właśnie normali nawet, tylko na przykład Golden, no ale to już są naprawdę powalone osoby, widzowie, które właśnie wydają tyle, żeby być w tej topce, ale potem mamy już coraz to gorsze pety, a za top 100 jest 150%. No mi się raczej nie uda, widzowie, być top 100, ale kto wie, kto wie, może kiedyś, może kiedyś. No i mamy właśnie też sezonową pogodę. Daje ona razy 3 season expa, czyli zamiast tutaj na przykład załóżmy sobie za tego questa tam dostawać 600 expa, czy tam 700, 800, to dostajecie razy 3, widzowie. No i dzięki tej pogodzie jesteście w stanie, widzowie, dużo szybciej wymaksować sobie tego pasa, a więc też fajne ułatwienie właśnie na tego pasa, no bo wcześniej był on trochę przyciężki, a teraz z tą pogodą może być on łatwiejszy. No i widzowie, też mamy odświeżenie ogrodu. Przejdźmy sobie właśnie na Sky Garden, tam gdzie jest ten ogródek. No i mamy, widzowie, dodanego gardenera, a wraz z nim mamy właśnie tutaj sadzenie. Tutaj możemy sobie w inwentory zbierać wszystkie rzeczy z tego oto gardenera, tylko po prostu zamiast sadzić te drzewka, no to wrzucacie je właśnie do tego gardenera. To nie jest to samo, widzowie, tylko to jest coś osobnego. No i tam po prostu możecie sobie tak zbiorowo zbierać to wszystko. Czyli taki dodatek do zwykłego ogródka, no coś na pewno na plus. Ale wraz z tym ogródkiem został dodany nowy Garden Pet, właśnie Supreme do zdobycia. Jest to odświeżenie tego wcześniejszego Suprema z Gardena, bo był on już zbyt częsty, zbyt dużo osób go miało, a więc jest nowy już, ale też daje 110%.
Dalej mamy Garden Mastery i jak sobie wejdziemy, widzę, w masterkę, to jest też właśnie te Garden Mastery, ja już mam je na 50 poziom na multikoncie. No i mamy tutaj właśnie ulepszanie tego Gardenera, no i na przykład szanse na ekstra itemy i tak dalej, i tak dalej. A więc generalnie ulepszenia, no i też tutaj wam się, widzę, sloty zwiększają maksymalnie do 5, czyli też warto robić tą masterkę. No i ostatnie Seeds Crafting i to jest właśnie w Magic Pocie, tylko nie wiem, czy to już działa, czy też nie działa, widzowie, już działa. I odblokowują się możliwości wraz z odblokowywaniem masterki, a więc póki co ja mogę tylko to skraftować, ale czy to mi się w ogóle opłaca? No tak, no bo i tak tych ostatnich nie będę plantował, tylko trzeba mieć jeszcze większą masterkę, żeby dalsze właśnie CD craftować. Nowe upgrade'y, widzę, do drzewka zostały dodane i są to upgrade'y w pierwszym tutaj poziomie, czy tam drugim w upgrade'ach. Mamy właśnie z ringami. Są to chyba 3 upgrade'y, ja mam jeden na głównym koncie, ale dalej niestety jeszcze nie mam, ale no coś związanego z ringami. A więc, widzowie, ja się miło zaskoczyłem na tej aktualizacji, no bo jest ona naprawdę bardzo, bardzo dużo, bo mamy ten sezon szósty, no jest kilka ciekawszych tutaj rzeczy, jest co robić, no mamy nowy kod, a kod to jest właśnie jak nazwa nowego światu, czyli po prostu Ashwind. Klikamy sobie, odbieramy, no i to jest właśnie ten oto nowy kodzik. A z rzeczy, które zostały dodane, to już jest wszystko, widzowie. No wiadomo, jak co update jest naprawianie właśnie błędów, no i jak zawsze więcej. Czyli to już jest, widzowie, cały ten update. Ale, widzowie, prawie bym zapomniał, jest jeszcze animacja właśnie tego Mysteriousa i zobaczcie, widzowie, jak ona wygląda. Aż tutaj sobie odpalę dźwięki. Chyba jako pierwszy na świecie wam, widzowie, pokażę animację Mysteriousa. No a więc to, widzowie, ja tutaj nie gadam, odpalamy sobie. Wchodzimy sobie w indeks, no i mamy tutaj Mysteriousa, no i co, ja nic nie mówię, widzowie, zobaczcie sobie całą animację Mysteriousa. A więc, widzowie, tak wyglądała animacja nowego Mysteriousa. No musicie, widzowie, przyznać, że jest to chyba najlepsza animacja, jaka kiedykolwiek była. No jest tam, widzowie, dosłownie wszystko. I dźwięki, i tak dalej, i tak dalej. No jest ono moim zdaniem najlepszą animacją, jaka kiedykolwiek była w RCU. No ale z update'u to już będzie wszystko, widzowie, ale jeszcze do tego musi być konkursik. O, tu przy okazji widzę, macie tą aurę, o której mówiłem z PD-Equipem. To jest chyba najlepsza obecnie aura. No powiem tak, widzę, prezentuje się ona naprawdę przekozacko jeszcze z PD-Equipem. No, jest przemocna, widzowie. A więc na ekranie widzę, wyświetlają wam się zwycięzcy dzisiejszego odcinka, w zasadzie to ostatniego i gratuluję serdecznie. No i zgłoś się do mnie, mordeczko, na wiadomości prywatnej Discord. A dzisiaj widzę, do wygrania z okazji tego update'u jest właśnie 1000 tokenów, a jedyne co musicie zrobić, no to tak, trzeba zostawić tutaj suba na kanale, łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, no i w komentarzu napisać, jak oceniacie ten update. No i załóżmy sobie, że trzeba dobić 100 łapek, żeby odblokować ten konkurs, no jest to najgrubszy konkurs chyba. Zapraszam również na Discorda, bo jeśli wygracie, to łatwiej będę miał się, widzę, z wami jak skontaktować. No co, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No co, widzę, my się widzimy w następnym odcinku. Elo!